Idziemy dzisiaj na zakupy do Aldi. Nie będę Wam pokazywać tych podstawowych produktów, których się używa na keto, bo na pewno je znacie i w każdym sklepie są do kupienia. Mówię tutaj o mięsie, jajkach, maśle, śmietanie, niskowęglowodanowych warzywach. Pokażę Wam artykuły spożywcze, po które najczęściej ja sięgam, które są ciekawe, nieoczywiste i mają mało cukru. Zaraz przy wejściu znajduje się pieczywo. Ja zawsze jestem zwolennikiem rezygnacji z pieczywa na keto, ale wiem, że nie każdy umie sobie z tym poradzić, zwłaszcza na początku. Tutaj mamy chleb, który prawie w całości składa się z ziaren. Nie ma dodanego cukru, a na jedną dość dużą kromkę przypada 7,5 grama węglowodanów netto. Jak na chleb według mnie to nie jest dużo. Jest jeszcze druga wersja tego chleba, ale ma on w sobie już marchewkę i jest tam dodany cukier. Minusem może być cena. Za 4 kawałki trzeba zapłacić 7,99. Idąc dalej na owoce i warzywa, trzeba przyspieszyć kroku. Jest tu dużo słodyczy, które bardzo kuszą i których nie znajdziecie w Lidlu czy Biedronce. Lepiej odwrócić głowę i wybrać jakiś owoc. Teraz mamy sezon na borówki. Warto po nie sięgać, bo mają mało węglowodanów i są chyba najzdrowszymi owocami. Obniżają zły cholesterol, poprawiają wzrok, mają niski indeks glikemiczny. Oliwki to skarbnica tłuszczu, sodu i są całkowicie pozbawione węgli. Warto je jeść. Mleczko kokosowe pomaga uzupełnić tłuszcz i przy tym jest smaczne. Można je dodać do zupy, kurczaka z curry albo zrobić koktajl z nasionami chia. Na rynku są dostępne mleczka z większą ilością tłuszczu, ale w Aldiku można kupić tylko takie. Nie jest to zły wybór. Nie wiem, czy wiesz, ale boczniaki można przyrządzić tak jak krewetki. Podsmażyć na maśle z dużą ilością czosnku oraz pietruszki. Smakują rewelacyjnie. Ciekawą propozycją jest pasta jajeczna z bekonem. W całym opakowaniu będzie jakieś 4 gramy węglowodanów. Są jeszcze inne smaki z mozzarellą i pomidorami oraz z tuńczykiem, ale w nich jest zdecydowanie więcej cukru, więc odradzam. Teraz będzie produkt dla mniej wymagających. Jest to gotowy kebab z kurczaka z sosem czosnkowym. Pozytywnie się zdziwiłam, bo ma bardzo prosty skład, prawie nie ma węglowodanów, wystarczy wrzucić do piekarnika i gotowe. Kosztuje 13,59 za 400 gramów kurczaka. Każdy wie, że ryby warto jeść. Tutaj mamy wędzonego pstrąga. Jest on dostępny w dwóch wariantach, naturalny oraz z kolorowym pieprzem. Cena przyzwoita 10,99 za 125 gramów. Raz na jakiś czas lubię zjeść tatara. Może ten konkretny nie będzie najlepszym wyborem, bo jak na samo mięso to skład ma długi i wątpliwy. Pokazuję bardziej dla ciekawostki, że w ogóle w marketach jest on dostępny. Szukam moich ulubionych kabanosków. Nie tylko ulubionych ze sklepu Aldi, ale ogólnie ze wszystkich większych marketów. Są to kabanosy wieprzowe premium Wędliniarnia. Producentem jest spółka Olewnik. Cena 10,49 za paczkę. Niedużo. Są też dostępne drobiowe. Raz na jakiś czas lubię zjeść flaczki. Tutaj mamy duże opakowanie. Wystarczy przelać do garnka, podgrzać i gotowe.
Te cienkie kiełbaski śląskie z szynki najczęściej kupuję na śniadanie. Są dużo lepsze niż parówki, których nie polecam jakby co. Prawie nie zawierają węglowodanów, a przy takich kiełbaskach wcale nie jest to oczywiste. Siemię lniane jest dobrym źródłem błonnika. Poprawia trawienie, obniża poziom cukru we krwi, ma korzystny wpływ na skórę, włosy i paznokcie. Najlepiej zalać je na noc wodą i wypić rano. Tutaj mam dla Was bardziej ciekawostkę. Ten aldikowy ketchup produkuje Roleski. Jest tańszy niż oryginalny firmowy. Roleski ma w swojej ofercie dostępne też keczupy keto, ale są one do kupienia w innych marketach. Dla porównania zwykły ketchup ma około 23 gramy węglowodanów, a ten keto około 7. A to jest jeden z dwóch moich ulubionych majonezów. Na pierwszym miejscu jest majonez z Lewiatana. Dla większości nie będą to oczywiste wybory, ale jak ktoś nie jest przywiązany do kieleckiego czy winiary, to polecam spróbować. Oba są bardzo delikatne i mniej kwaśne niż te popularne. Tak wiem, jest on robiony z oleju rzepakowego, ale nie będę oszukiwać, że jestem idealna i robię tylko swój domowy majonez z oliwy extra virgin. Jeżeli ktoś tak robi, to podziwiam. Tutaj mamy kolejne pasty i też tylko jedna się nadaje dla osób na keto. Niskowęglowodanowa jest pasta oliwkowa w stylu sycylijskim. Ma około 1,5 grama węgli na 100. Pozostałe dwie mają już tych węglowodanów więcej, około 11. Różnica jest znaczna. Cena takiej pasty to 7,34 za słoik. Aldi ma chyba dostępne najtańsze przyprawy ze wszystkich marketów. Zawsze jak tu jestem, to robię sobie spory zapas. Niekiedy na jednej sztuce można zaoszczędzić 2 zł. Ja w swoich przepisach używam bardzo dużo przypraw, dlatego jest to dla mnie istotne. O, tu mamy ciekawą rzecz. Ja nie kupuję takich słodkich kremów, ale możecie dać znać, jakie wy macie do nich podejście. Opis na etykiecie bardzo zachęca. Nie zawiera cukru i oleju palmowego. Dajcie znać, czy kupujecie. Nowością, z którą się wcześniej nie spotkałam, jest pasztet do samodzielnego upieczenia. Trzeba odkręcić nakrętkę i wstawić słoik do nagrzanego piekarnika na około 20 minut. Ciekawa propozycja. Na pewno wypróbuję. Dostępne są dwa smaki, klasyczny i z prażoną cebulką. Cena 10,99 za słoik, który ma 250 gramów. Orzechy są najpopularniejszą przekąską ketogeników ze względu na wysoką zawartość zdrowych tłuszczów. Najczęściej kupuję orzechy makadamia, ale tutaj niestety nie ma ich w ofercie. Dlatego zamiennie wybieram brazylijskie, laskowe, włoskie czy migdały. Wspierają układ odpornościowy, redukują stany zapalne w organizmie. Sięgam po nie, kiedy mam ochotę na słodycze albo kiedy chcę coś pochrupać. Orzechy zapewniają długotrwałe uczucie sytości dzięki wysokiej zawartości białka, które spowalnia opróżnianie żołądka. Zdrowe tłuszcze w orzechach również dostarczają energii stopniowo, a błonnik reguluje i wspomaga trawienie. Jednak trzeba z nimi uważać, bo są kaloryczne i nie wszystkie są niskowęglowodanowe. Orzechy nerkowca potrafią mieć aż 22 gramy węglowodanów na 100. To bardzo dużo w porównaniu z innymi orzechami.
Bardzo też lubię pestki dyni i słonecznika. Pestki dyni można kupić solone i prażone. Są świetną przekąską i są polecane do jedzenia, kiedy wypadają włosy. Możecie dać znać w komentarzu, jaką oliwę najczęściej kupujecie. Szukam delikatnej, która nie będzie ani gorzka, ani kwaśna. Czekam na polecajki, bo mam problem, żeby taką kupić. Zauważyłam, że w sklepie pojawiła się fit galaretka bez cukru o smaku kiwi. Mało kiedy można spotkać taką w markecie, a te w sklepach ze zdrową żywnością są drogie. W 100 gramach jest tylko 16 kalorii, więc się też nada dla osób, które dbają o linię, ale lubią czasem coś przekąsić. Jak ktoś lubi, to w sklepie dostępny jest sok z kapusty kiszonej. I przechodzimy na sery. To mój ulubiony dział. Ten ser z niebieską i białą pleśnią jest przepyszny. Delikatny, kremowy, rozpływa się w ustach, po prostu pychotka. Jedynym minusem jest jego cena, prawie 10 zł. Kolejnym ulubieńcem jest ten duży ser w żółtym opakowaniu, który w smaku przypomina camembert, ale jest o wiele smaczniejszy. Jego waga to aż 200 gramów i kosztuje 8,39. Aldi w swojej ofercie posiada wiele rodzajów sera, których nie spotkasz w innych marketach. Nie są najtańsze, lecz wynagradzają smakiem. Warto od czasu do czasu spróbować czegoś nowego. Moim odkryciem roku był kremowy ser na grilla. Nie rozpływa się pod wpływem temperatury i nie jest też tak bardzo zwarty jak halloumi. Tak jak nazwa wskazuje, jest on po prostu kremowy. Występuje w trzech smakach. Na ostro z chili, z ziołami i naturalny. Wszystkie przetestowałam i wszystkie są super. Co do serów polecam jeszcze Goudę XXL. Ser jest pokrojony w bardzo cienkie plasterki. Opakowanie ma 600 gramów i kosztuje tylko 14,99. A tutaj mamy serek wiejski z mleczarni Koło, który kosztuje tylko złoty 59. W innych marketach musimy za niego zapłacić nawet 3 zł. Jeżeli naprawdę mam ochotę na słodkie, to sięgam po pudding i mus proteinowy. Myślałam, że nic nie pobije tych z Lidla, a jednak. W 100 gramach jest tylko 6 gramów węglowodanów, co na zaspokojenie zachcianki naprawdę nie jest dużo. A musy są mocno czekoladowe i bardzo schłodzone, smakują jak lody. Ja zazwyczaj połowę opakowania odkładam do innego pojemnika i zostawiam na drugi dzień. Występują jeszcze w innych smakach, ze słonym karmelem i waniliowe. Te keto ciastka kupuję, kiedy wiem, że czeka mnie większy wysiłek fizyczny, jazda na rowerze albo wypad w góry. Przy nich trzeba pić więcej wody, bo mają dużo błonnika i potrafią zwolnić metabolizm. Jak dla mnie są trochę zamulające. No a teraz pokażę Wam moje ulubione lody, jakie jem na diecie keto. Żartowałam, nie ma takich lodów, idziemy do kasy. Tradycyjnie na koniec poproszę o suby, komentarze i polubienia. Dla Was to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie wiele znaczy. Do zobaczenia w kolejnym keto filmie i wytrwałości. Dzięki za oglądanie.